Co największe wrażenie zrobiło? Fakty.
No, po pierwsze fakty, które zostały przedstawione, które po prostu są tak wymowne w swoim nagromadzeniu, w swojej komplementarności. Po drugie ludzie, ta ilość ludzi, która poświęciła tyle czasu, wsłuchiwać się dość trudne w końcu rzeczy, bo nie każdy z nas jest tutaj inżynierem i mechanikiem. Oraz trzecia sprawa, której już powiem prywatnie. Jeżeli miałem pewne wątpliwości, to przekaz jest tak jednoznaczny, że no powiem rzecz straszną. Rząd nie chce się dowiedzieć, jaka jest prawda o tym, bo choćby z ciekawości by tych tez wysłuchał, albo znają tak dobrze i tym bardziej tego nie chce usłyszeć.
Dziękuję bardzo. Niezłe show, to znaczy?
No, pan profesor ładnie tu występował.
Ale myślisz, że to jest racja, co powiedział, czy nie?
No, historia oceni.
Historia oceni. A puścicie całą relację?
Pewnie nie, bo było trochę za ciemno, żeby tutaj cokolwiek, żeby to emitować później. Ale to nie ja decyduję, więc
No jasne. Jesteście sami czy z redaktorem?
z redaktorem.
A gdzie ten redaktor?
Tu.
Tu? Ty jesteś redaktorem?
Nie, nie, jestem operatorem.
Nie? Tu mam redaktora Polsatu. To może spytamy się pani redaktor Polsatu, co sądzi o dzisiejszym wieczorze.
Dzień dobry.
Szczur biurowy TV. Dzień dobry.
Dzień dobry. Bardzo mi się podobało.
Podobało się, tak?
Trochę niewygodnie na podłodze się siedziało.
No to jest rzeczywiście dosyć duży ból. Ale co pani sądzi o tym, co powiedział pan profesor Binienda?
Czy ja nie jestem inżynierem, ani mechanikiem, ani profesorem inżynierii, żeby wypowiadać się w sposób merytoryczny o tym, co mówił.
No tak, my też nie jesteśmy, w związku z czym słuchamy i...
No, słuchamy.
No, jaka jest opinia? Prawda, nieprawda?
Jak mówię, nie jestem inżynierem, żeby oceniać merytorycznie wystąpienie pana Biniendy.
A przekonuje panią to?
Ja nie mam danych. Pan Binienda nie miał też danych, na których oparł, więc trudno mi powiedzieć.
Okej, to pytanie następujące.
Znaczy ja nie przekazuję swoich,
Następujące pytanie.
Pani przekazuje informacje, bo ja też jestem redaktorem i wiem, na czym to polega.
ale ja przekazuję... No to ja nie przekazuję własnych myśli, tylko czyjeś. Tak, czyjeś.
To w takim razie jak będzie wyglądała...
A pani własne? Bo to jest publicystyka jak własne, bo ja jestem redaktorem.
Decydować, co jest ważne, co nie jest ważne, co jest prawdą, co nie jest prawdą.
Ja też cytuję. Ja cytuję, a nie mówię, co jest prawdą, a co nie jest prawdą.
To nie jest praca redaktora, to jest praca najemnika.
Nie, proszę pani. Nie, ja nie jestem od oceniania, co jest prawdą, co jest nieprawdą.
Od tego pani jest. Na to pani bierze pieniądze. Ja też.
A proszę mi powiedzieć, jak będzie wyglądała ta relacja, którą dzisiaj pani zamieści? Będzie długa, krótka?
24-godzinna. Pracujemy w stacji 24 godziny, więc z pewnością właśnie
No więc co będzie puszczane z tego?
wszystko.
Wszystko. Czyli całe 2 godziny będzie na antenie?
Nawet więcej.
W jaki sposób?
A można zapętlić, więc wtedy będzie więcej.
Będzie się puszczać zapętlone, tak?
Właśnie tak.
Super. To jednym słowem to jest pani deklaracja. Tak?
Wie pan co, ja w ogóle... To bardzo mi miło, że pan ze mną rozmawia, ale nie jestem w sposób wiążący w żaden sposób, ale mogę z chęcią podpowiadać panu na pytanie.
No ale to jest pani deklaracja, czy nie? A, okej. Dobra, dziękuję pani bardzo. Powiedz, co myślisz o tym wieczorze?
Znaczy, myślę, że to jest kolejne no, pokazanie tego, jak się różne badania różnych ludzi składają do kupy tak naprawdę w jedną prawdę. Znaczy niezależne badania od siebie, bo pan profesor Binienda i z Australii ten Szuladziński prowadzili niezależne badania.
Szuladziński.
Co więcej, Szuladziński został, z tego co pamiętam, znaleziony przez Gazetę Wyborczą i żeby potwierdził, że nieprawda, i on najpierw się wyśmiał, po czym się skontaktował z panem profesorem i się okazało, że jednak
Tak? Żeby potwierdził, że nieprawda. No niestety.
jest tak, jak jest.
<laughs> Niestety. Okej, jak myślisz, co będzie dalej?
No co dalej będzie, zobaczymy. Znaczy to zależy jak gdyby od ludzi. Znaczy zdaje się, że ten rząd już doszedł do takiego, znaczy tak totalnego bezhołowia i tego, co się dzieje, że już
Kresu. Ja wiemy. Panie pośle, Szczur Biurowy TV, Salon 24.
Poznaję pana.
Miło mi. Panie pośle, usłyszeliśmy bardzo przekonujący i fascynujący wykład. Profesjonalizm pana profesora Biniendy bezsporny.
Jest bezsporny po prostu.
Co dalej?
Czekamy na stanowisko pana premiera Donalda Tuska. Przypomnijmy, że on już jest ostatnim chyba człowiekiem na świecie, który się opiera przed rzeczywistymi badaniami. Nie tylko profesor Kleiber, nie tylko profesor Żylicz, czy Kwaśniewski, przepraszam bardzo, nie profesor, chyba magister, tak? Nie, już nie jestem pewien, jak tam z tym magisterium u niego, no ale na pewno były prezydent powiedział, że powinna być międzynarodowa komisja, uchwałę taką podjął Kongres Polonii Amerykańskiej w dniu wczorajszym.
Chyba nie, chyba nie.
Rząd Stanów Zjednoczonych powiedział, że on bardzo chętnie przyśle swoich ekspertów, no ale nie zgadza się na to pan Donald Tusk. Pan Donald Tusk zaparł się wszystkimi czterema kończynami, że uniemożliwi badanie tej tragedii. No myślę, że najwyższy czas, zanim złoży dymisję po Euro 2012 i przejedzie tymi drogami, które są nieprzejezdne, że jednak tę Komisję Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego zwoła, a w każdym razie, że zgodzi się na powołanie Międzynarodowej Komisji, bo wszystkie punkty krytyczne, które badali eksperci zespołu parlamentarnego, w tym właśnie ta wspaniała dzisiejsza prezentacja, wskazują na to, że raport pana Millera jest fałszywy. Nawet uchwała Kongresu Polonii właśnie od tego się zaczyna, ponieważ raport pani Anodiny i raport pana Millera nie dają solidnej i rzetelnej odpowiedzi na podstawowe pytania. To domagamy się Międzynarodowej Komisji. Sądzę, że pan Donald Tusk powinien pójść po rozum do głowy. Może to długa droga, trwa dość długo, ale mam nadzieję, że będzie ostatecznie skuteczna. I powiem ostatecznie tak, jeżeli on tego nie zrobi, to zrobi to następny rząd, a badania my skompletujemy i będziemy upowszechniali. I mam nadzieję, że pan Mitt Romney, gdy dostanie cały zbiór badań przed wyborami, włoży to do swojej agendy i wtedy zamiast pana Tuska zajmie się tym Kongres Stanów Zjednoczonych.
Rozumiem. Panie pośle, ostatnie pytanie, które drążę dosyć systematycznie na swoim blogu, mianowicie jest wykopany podział pomiędzy Polakami na skutek wrogiej propagandy, która od 2006 roku trwa, prawda? Katastrofa smoleńska tylko eskalowała całą tą sytuację. Jak zasypać podziały między Polakami? Co jest momentem do zasypania? Czy w ogóle jest możliwe?
Wie pan, ja nie jestem taki strasznie stary, jak na to wyglądam, ale podział między Polakami najpierw wykopywali zaborcy, potem wykopywali najeźdźcy bolszewiccy w 1939 i w 1945 roku, a ci, którzy robią wszystko, żebyśmy nie mogli dojść do prawdy w sprawie śmierci naszych najbliższych i naszych przywódców, są tylko późnymi wnukami tamtych, tak powiem, którzy kopali te rowy. I to nie są rowy między Polakami. To są rowy między aparatem władzy i resztą społeczeństwa. Absolutna większość społeczeństwa jest świadoma, co naprawdę się zdarzyło, chociaż często ze względu na taką gigantyczną propagandę zaporową nie daje temu wyrazu, chociaż często wstrzymuje się ze zdaniem, żeby nie narazić się na represję, żeby ktoś nie przyszedł z kamerą pod dom, pod szkołę, pod biuro, prawda, i nie zrobił później reportażu, który ma moc niszczącą dla danej osoby, a takiego typu terror przecież jest prowadzony. W związku z tym to nie jest wyraz różnic poglądów wśród Polaków, to jest tylko wyraz tego, co było zawsze po 45., różnicy odwagi. To normalne, nie miejmy o to do nikogo pretensji, ale stajemy się jako naród coraz odważniejsi. Gazeta Wyborcza z przerażeniem mówi, że już ponad 30% wierzy w pracę zespołu parlamentarnego.
Czemu pan pokazuje na mnie?
Nie, nie, pokazuję tam, żeby nikogo nie urazić, w tę czarną pustkę, która tam jest za panem.
W związku z tym i z przerażeniem krzyczy, że jeżeli tak dalej pójdzie, to 70%, pani Paradowska zdaje się to stwierdza, to 70% będzie wierzyło w prawdę. Ja myślę, że tak, że przed następnymi wyborami 70% będzie wierzyło w prawdę.
Miejmy nadzieję. Jeszcze jak pan skomentuje powołanie Obywatelskiej Komisji Edukacji Narodowej?
No cóż, to jest ruch, który jest w logice tego, z czym mamy obecnie do czynienia. Jedni mówią o drugim obiegu, drudzy mówią o powrocie do alternatywnego państwa, trzeci mówią, że wracamy do tych czasów, kiedy w 76 roku wraz z harcerzami pierwszej warszawskiej drużyny harcerzy musiałem powoływać Komitet Obrony Robotników, dlatego że władze PRL-u zajmowały się tym, do czego dzisiaj wzywa Lech Wałęsa, pałowaniem robotników. Taki wraca czas.